Witam bardzo serdecznie. E, W dzisiejszym odcinku będę, będę ogólnie wbijać level i przy okazji też sprawdzimy, czy ten podwójny fame, czy jeśli włączymy boostera, to czy ten podwójny fame będzie poczwórnym fame'em? Zobaczymy. Dobra, więc moi drodzy, zaczynamy. Oczywiście napiszmy, napiszę oczywiście, że nagrywam. I ogólnie tutaj mam już przygotowane dużo rzeczy, jeśli o to chodzi, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. I mam nadzieję, że się dobrze nagra głos, oby, bo serio już nie będzie następnej próby w tym przypadku. Dobra. Okej, um, no to lecimy. O Boże, ale mi myszka laguje. Dobra, lecimy. Okej. Dobra, no to ogólnie zaczynamy na samym początku od, y, jakże od mojego profilu, ponieważ tutaj mam award do odebrania. Także no trzeba oczywiście go odebrać i już, Boże, serio laguje mi ta myszka jak strasznie. W każdym bądź razie, odbierzmy ten award. Wreszcie. O mój Boże, dobra. Trochę mi to dało. E, mam wrażenie, że chyba jednak jest poczwórny. Tak mi się wydaje. Dobra. E, mam tutaj jeszcze skarbonkę, ale to spokojnie, zaraz. Skarbonka będzie na samym końcu. Dobra. Jeśli chodzi o ogólnie sam, bo ogólnie zbierałem grafy i mam ich teraz już tysiąc. I tutaj w ogóle moje konto drugie po prostu wygrało tutaj w tym przypadku. Ja po prostu dawałem sobie, jak miałem tam vipa. No, także wtedy ogólnie dawałem. Natomiast pamiętam, kto dawał najwięcej wcześniej grafów i była to Unakami Rui. Także ja serdecznie gratuluję. Także ja gratuluję bardzo serdecznie wygranej. E, ja ogólnie dam jej tam tę nagrodę, więc no. Dobra. O Boże, odbieramy to. O mój Boże. Dobra, odbieramy. Wszystko najpierw inne i odbieramy grafy. Okej. Zobaczymy, może wbijemy level. Uwaga. Dobra, jestem bardzo ciekawy, ile wbijemy. Wow. O mój Boże. jedenaście tysięcy tylko brakuje. A ile jest skarbu? Wow. Dobra, screen na pamiątkę jest. E, dobra.
O Jezu. Screen na pamiątkę jest. Dobra. E, no to skoro screen na pamiątkę jest, to przynajmniej tak myślę, Jezus Maria, nie do końca sprawdziłam. O, dziękuję bardzo za pozdro. Dziękuję. Jezus Maria. Dobra, jest. Dziękuję bardzo pani Lovely Love. Dziękuję bardzo. Jest mi bardzo miło. Dobra, przechodzimy z powrotem do tego. E, już. Boże. Prawie będzie już trzysta tysięcy. O, ja wbiłem już level. O Boże. Ja już wbiłem level. Ja już wbiłem level. O Jezu. Chwila. Wait. Wait for it. Czekajcie. To trzeba zapisać, bo to, to trzeba zapisać, tak jest. Żeby nie było, że potem ten screen mi ucieknie. Dobra, tu się zapisz, nie wiem. Tak, niech będzie. E, dobra, lecimy z tym screenem. O mój Boże. Okej, no dobra. Czyli mamy właśnie zrobione to. W końcu wbiliśmy czterdziesty. W końcu wbiłem czterdziesty poziom. Wreszcie. No nagrody oczywiście świetne nie są. Dobra, powróćmy do tego ekranu. E, dobra. Nie odebraliśmy jeszcze skarbonki. O mój Boże. Dobra. E, zostało nam ile? pięć milionów czterysta trzydzieści jeden tysięcy. No sporo, tyle powiem. E, zobaczmy w ogóle, czy coś mi dało cokolwiek. Nie, póki co nic. Dobra. Lecimy odebrać skarbonkę. I będzie to właściwie tyle. Wow, dużo. No, to będzie, na, to jest naprawdę dużo. O mój Boże. No. Prawie czterdzieści pięć milionów. No cóż, także udało nam się wbić czterdziesty poziom, z czego jestem bardzo zadowolony. Wreszcie to zrobiłem. I dobra. E, no to, moi drodzy, to będzie na tyle. I ja bardzo was serdecznie żegnam i pa pa.